Hejka, witam was MrJuri w kolejnym odcinku Zagrajmy w Star Wars The Old Republic. W tym odcinku będziemy robić kolejne questy, no jak zwykle. Wiem, jesteście zaskoczeni. I tak, prowadzą one nas tam, więc tam także pójdziemy. Musimy z kimś pogadać. Z Carsonem jakimś.
Can you believe this place?
Więc pójdziemy tam.
You could fit all of Tatooine in one of these high-rises.
Myślę, że za niedługo będziemy mogli mieć lepszy sword. Lightsaber. Póki co nie mamy materiałów na to. Ale idziemy. Okej. Musimy skorzystać z spaceportu.
I've heard the gangs down there rule things. Black Sun, the Exchange.
Czyli być może trochę będzie to długa podróż.
Things are bad everywhere, but this is a new life in the Republic capital.
It's not as hot, at least.
I co? I słyszymy jakieś rozmowy.
And no dust storms.
Czyjeś. Dobra, tutaj musimy iść, to trochę daleko. Ale dobra, pójdziemy. No to na sam początek trochę chodzenia i podziwiania tekstur. Nieprawda, że to piękne tekstury. Ogólnie jak na grę MMO RPG jest to ładna gra. No ale cóż, jest to wiele nowsza niż taki World of Warcraft. I nowszy silnik graficzny także za tym idzie. Ale no, najlepsze to ona nie jest, wiadomo, no. To nie jest żaden single player. Zazwyczaj to single player są najlepsze. Z najlepszą grafiką. Nie, don't tell me this again. Dobra. Idziemy. O, i teraz porozmawiamy z kimś. Czekamy. O, nawalają sobie. O. Bunt.
Just in time. These guys get points for courage, but we're a little outnumbered. There's more than a few trigger-happy thugs in that docking bay.
To jest Jedi Consular.
The kidnappers are threatening to kill Dr. Tarnis, but they might be bluffing.
Taki mecz ma.
I'm not even sure they have him.
Okej.
Bluff or not, the doctor is in danger.
So, how do we handle this?
I won't risk them killing Tarnis. We'll do this the hard way.
Then you shouldn't go in alone. I borrowed a stealth field generator from Agent Galen's office. Makes me practically invisible. I can sneak in first, then when you attack, I'll take a few thugs by surprise. What do you think?
Tak, to jest dobry plan.
That suits me just fine.
Great. Now you see me, now you don't. I'll get into position and attack on your signal.
Zniknęła. Bo to super Jedi.
Let's rescue us a doctor.
Nie ma to jak Jedi Ninja. Okej, musimy iść ratować chyba doktora, dyrektora. Ojej. To będzie doktor dyrektor. Jaka muzyka? Ta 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 ra, ta, ra. O, już nie ma muzyki. Okej. Czemu nie możemy do niego doskoczyć? Coś się stało? Czyby ten skill teraz kosztował? To te... Nie ten skaczemy. W ogóle... Coś mi tu nie gra. Którym to doskakiwaliśmy? <laughs> Być może mamy go zdjętego. Tego skilla. A dobra, sprawdzimy. Bo coś mi tu właśnie nie gra. Jedi Knight. Oho, ho. Muszę zobaczyć się u trainera. No, mamy ściągnięte. Na co by to nałożyć? Na czwórkę? Na trójkę to jest to zasięgowe. Tak. Trójki nie będziemy zbyt dużo używać, która już nie jest trójką. Ciach, tego będziemy używać. Trochę pomachamy teraz mieczem. Ach, jak te efekty specjalnie fajnie wyglądają. Czuję się epicko. Kolejny przeciwnik. Dogmaster. Zaraz rozwalimy Dogmastera. O, to jest ten super skill. Super skill na sam koniec idzie. Tego tutaj, o tak. Dawno nie grałem, miałem małą przerwę, także w nagrywaniu też miałem małą przerwę, no po prostu nie miałem żadnej motywacji, nie chciało mi się i tak dalej. No wiecie, jak się na siłę będzie nagrywać, no to będzie, wiecie, jakiej to jakości. Wow. To pewnie ta Jedajka.
Dobry gościu. Ale ze mną nie wygra. Bo doskoczę do niego. Walnę mu ze splafa. Siódemką jeszcze. Ciach, ciach. Czwórką. Muzyczka. A, tak. Jak uciekali ze statku Jabba Hutt. O, ledwie żyjemy nawet. Nie zauważyłem. Zero.
Ugh! Jedi scum! I'll kill you someday.
He sure killed my stealth field generator. Oh well, it was fun while it lasted.
Jeszcze do nas pyskuje.
Isn't teamwork grand?
Okej.
You handled yourself like a true Jedi, Kira.
Wait, I need a holo of that. I want to play it back for Master Kiwiiks. No sign of Dr.
Fajne buty do wkodowe mamy takie dziwne
Tarnus. Kinda puts a damper on things.
We were the decoys. Now you'll never see your little doctor again.
paski.
Is that so? Give me a minute with this guy. I'll make him talk.
If nothing else, this'll be entertaining.
Thanks for the encouragement. Thing is, we don't need him to talk. Not when I can just read his mind.
What? Stop that! Get out of my head!
O.
Get out! The doctor's in the Black Sun headquarters. Solar has him. Just leave me alone.
Cheap thugs will believe anything. I can't read your mind, stupid.
You tricked me!
Nice work.
Smooth, Kira. Very smooth.
Black Sun is a major crime syndicate. Whatever they want with Tarnus, we'd better save him quick.
On sobie stoi nieruchomy.
Me and my security detail will clean this up. Agent Galen will want to hear about this.
Duży ten robocik. Mniej więcej do piersi sięga. Możemy już opuścić to miejsce i wykonywać dalsze questy. No dobra, opuszczamy te hangary. Jak zacne i cudowne. Muzyczki nie ma. W ogóle coś się stało. Po patchu chyba. Aha. Aha. To. A, ja wiem, co tu się stało. A, nie, to nie trzeba. To. O, to się stało. I tu właśnie pokombinowałem też. I tamten skill powinien wrócić. Jest wszystko na swoim miejscu. Takie to buty nam zrobiły.
Już mamy full HP i tak. Tu mamy Saber World. To jest takie tam post na jakąś walkę z bossem. Opuszczamy hangar. I udajemy się do kolejnej misji. Jeden z minusów tej gry jest z pewnością... Z minusów, no. W gameplayu na pewno, w level design to na pewno dobre, ale to jest coś takiego. W tej grze level design polega na tym, że te miejsca są dopracowane i tak dalej. No bo patrzcie, macie tutaj jakieś dziwne kropeczki, jakieś stoły, jakieś dziwne coś, nie wiem co to, ale są szczegóły, jest wiele szczegółów. Jest to także duży level, to nie jest jakieś malutkie pomieszczenie, w którym tylko pójść parę kroków i wykonać questa. Ale naprawdę potężne pomieszczenie, przez co czasem może być nudne chodzenie przez takie duże, wielkie miejsca. Jak na przykład to, mamy sobie pójść tylko przez hangar, tu nikogo nie ma prawie, że? No i chodzimy i chodzimy, tak? Świat w tej grze jest tak potężny i wielki, że może czasem być nudny. Że czasem nawet bardzo dużo graczy może być w danym miejscu, ale my tego nie widzimy, bo taka jest sceneria. Wyszła teraz nowa gra Neverwinter, Open Beta teraz jest, więc tam też jest dość dużo miejsca, ale tam dodali bardzo dużo NPC-ów. O wiele, wiele gęściej tu jest, tak jakby teraz miałby być tu tłok, tak tam jest. Że tu chodzą, nie są w jednym miejscu, a chodzą na przykład stąd sobie pójdą tam i tam, taki skrypt typowy. I tak. Musimy iść dalej. Wykonywać te questy. Trochę chodzenia będzie i może ja po prostu sobie cięcie. Wy sobie będziecie mogli oglądać cały czas. Więc ciach. Okej, dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy w Senacie, tuż przed quest areą. I idziemy porozmawiać
Dr. Tarnus is the least of our worries, General. The stolen data files had details, not only on the planet prison, but every weapon prototype and research facility in existence.
z rybą i z murzynem.
Our most powerful experimental weapons, and Black Sun has access to them. How could this happen?
What are the other weapon prototypes, and why didn't you tell us about them?
Things are called top secret for a reason.
Calm down, old friend.
Nasz master nawet jest.
It's a fair question, but one for another time.
We must act quickly to secure these other weapons. Where are they?
3 off-world research facilities. Minimal defenses to give them a low profile. They're vulnerable.
Master Kiwix and I will split up and protect two.
And I'll take the third one.
You get the fun part, rescuing Dr. Tarnis and the copied data files from Black Sun.
I should help secure these other weapons.
If you deal with Black Sun now, we may not need to secure anything.
Kira will stay behind too. With Agent Galen leaving, her computer talents will be needed.
She can be impulsive, but give her a chance. You'll make a good team.
She's rough around the edges, but I like her.
She struggles with emotional attachments, as many young Jedi do. Be mindful of that.
We should go. May the Force be with us all.
I'll escort you to your ships, my friends.
Tak, niech moc będzie z nami wszystkimi.
Before I go, I'm putting all my resources at your disposal.
Tylko to zrozumiałem tak naprawdę.
There's a special tactical unit in Black Sun territory. Experienced security officers who've been fighting those gangsters for months go to these coordinates.
Okej, możemy przyspieszyć. Nie możemy przyspieszyć.
You've been of tremendous assistance. Thank you.
It's been a privilege working with you. Don't underestimate the Black Sun gang. They enjoy killing, and they're good at it.
Nie chcę nowy lightsaber.
Kira's on her way. I'll get her plugged into our security network before I leave. Good luck.
Gudluck. Gudluck. Heavy armor nowy mamy. Nowy heavy armor. Który też jest na paski. Kurde. Co oni? Normalnie, nie wiem. 50. wiek, a oni mają... Cały czas używają jakichś skórzanych pasków. Zamiast magnetycznych trzymawek podtrzymujących życie. Ale dobra. Zrobię kolejne cięcie. Więc ciach. Okej, wracamy. Wróciłem i tak dalej. Więc możemy lecieć na miejsce do questu. Myślałem tak, że czy się zastanawiałem, czy nagrywać przed leceniem, czy dopiero po leceniu. Ale pomyślałem, że sobie, że nagram wam, jak lecę ową bryką taksy, które sam prowadzę. To nawet tak piszę taksy, jakby się tak uprzeć. Nawet takie kolory amerykańskiego taksy. Okej, wlatujemy na lotnisko.
Wylądowaliśmy. I od razu co nam się rzuca w oczy, to full questów do wzięcia i do zrobienia na mapie. Okej, otworzymy sobie wiadomości i wszystkie wiadomości otwarte. Może nie... Albo dobra, wezmę questy. Ale będę przyspieszał, bo jakoś mnie nie interesuje to, co oni powiedzą.
Watarana?
Opowiedzą swoją historię.
Kokotachus, Jessica.
I to wszystko.
Is this a...
Chochinwa Goli, Miradis.
These gangs are a blight on Cor.
Was the Mitu
Okej. Poza tym w tym odcinku dużo magiki na co chwila. Przez jakieś te cięcia i w ogóle.
It's a pleasure, Master. Fighting a word had
Przez co nie musicie oglądać.
I'm surprised any
these stuff more and more.
Tak przez połowę odcinka chodzę.
Maybe you could.
Bez sensu.
Black Sun.
Good to hear. Destroy the.
Okej. Więc możemy kontynuować. Tam jest heroik jeden, którego nie chcę teraz robić, bo się nie opłaca robić od razu. Dopiero po pewnym czasie, kiedy nabierzemy odpowiedniego levela. Okej. Schodzimy. Raczej zeskakujemy. Okej. Lecimy dalej. Ci nas za bardzo nie interesują. Albowiem questy są pierwsze tu. To wykonamy i to wykonamy. Myślę, że po tych dwóch questach skończymy owy odcinek. Jak to dobrze, że zaatakował ich za nas. My nie musimy teraz się z nimi bawić. I za to będziemy się bawić z nimi. I tak musimy ich zabijać. Więc nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Zaakceptujemy jego zaproszenie do teamu. Czemu by nie? No. Widzimy, że to Polacy. Trudno, żeby to nie byli Polacy. Pan Paździew i pan Loiseli. Takie trochę trudne w wymowie. Ale o, Pozdrawiam tych panów. I doskakujemy. Ciechamy ich mocno. Niczym bułeczki. I lecimy dalej. Długo z nimi nie pogram raczej w teamie. Wiecie co? Nie mogę się doczekać, aż zacznę nagrywać bitwy kosmiczne, bo to chyba najbardziej lubię w tej grze. Jak się lata statkami kosmicznymi i się nawala we wszystko, co możliwe. Sawbones. Wydaje mi się, że Sawbones chodzi tutaj o piłę do kości czy coś takiego. Czy piła z kości, ale ja się mogę mylić. Tak po prostu mi odpowiadają rzeczy. Okej. Kontynuujmy rżnięcie mobów. Jak to szybko idzie, kiedy się robi to we trzech. Ach, jak przyjemnie. Teoretycznie powinienem już kończyć odcinek, ale cóż, będzie dłuższy i tyle. Będzie miał 25 minut, a nie 20 minut. Okej. To już zdobyliśmy. Może żeby nie przedłużać, bo oni może mają tu questa. Ja na pewno nie mam. To ja jadę dalej. Chociaż pewnie też mam. Ale nie chcę wykonywać tych pobocznych, ponieważ nie są za bardzo ważne. Szczególnie tych bonusowych pobocznych. Te są najmniej ważne tak naprawdę. O! Ciachniemy tutaj jakiegoś splasha. Ładnego skilla. On taki ładnie uśmiechnięty. Kamienna twarz. Nie zmienia nawet wyrazu jej. Chyba tak każdy ma z nich. Pewnie mają za krótką skórę, żeby jakkolwiek się uśmiechnąć lub osmucić. Ha, ha, ha. Mam nową koszulkę, o ile ją dostanę. Bo ja need. Ja need to. Śnidę. Śnajmę. This. Koszulkę. Okej, dostałem ją. To jest pewnie średnia, tak, średnia. To jest raczej na Na tego szmuglera, ale co tam. A jednak wiecie co, chyba tutaj będziemy musieli cały czas zabijać. Loot Leader Memory Course. No to pewnie musimy z... Leader, nie leader, co ja mówię. Chyba. Dobra, nieważne, ja źle czytam. Tak. Szukamy mobów, mobów, jeszcze raz mobów. A jednak pewnie nie wykonam tych dwóch misji. Bo nie ma mobów. Zginęli. Już dawno. Zginęły. Ale jednak coś znaleźliśmy. Trochę nie bardzo to pasuje jak na Jedi'a ta koszulka. Dosłownie kamizelka zwyczajna. Ale nie narzekam. Przynajmniej lepsza od fartuszka. Czy tam szlafroka, jak kto woli. Ohoho. Pewnie słyszycie też, jak karetka jedzie sobie. Siekamy droidy, okej. Ciach. Dobra, siódemku walnie ma mocnego skilla. Okej. Czyli jedna z misji zrobiona. Idziemy dalej. Została nam minuta zapewne. I... no cóż. Przynajmniej jest akcja w tym odcinku. Może nie na samym początku, ale wiecie. Trzeba było trochę pokazać chodzenia i owego świata w tej grze. W ramach gameplayu. <laughs> Pokazać, jakie tutaj są fajne światełka na ścianach i tak dalej. Bo my wszyscy lubimy światełka na ścianach. No myślę, że to będzie ostatnia grupka mobów, czy? Nie, przedostatnia. Rozwalimy jeszcze tych i będziemy musieli kończyć. Okej, ciechamy ładnie, ciechamy wszystko. No i tak. Dzięki za oglądanie, z wami był MrJuri. Zapraszam was do kolejnego odcinku i do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Pa, pa!